Cześć. Tym razem szybki filmik dotyczący błędu wyświetlacza biegów. W pewnych warunkach, nie wiem, od czego to zależy, ale może się pojawić taki błąd, że na wyświetlaczu zamiast biegu zobaczycie kreskę, tak jak na zdjęciu, które teraz widzicie. Chciałem ten filmik nagrać, prezentując to na wyświetlaczu, ale no, <laughs> niestety za szybko usunąłem błąd. Dlatego posiłkuję się zdjęciem. W każdym bądź razie polega to na tym, że luz jest widoczny normalnie jako zerówka, natomiast każdy inny bieg zamiast cyfry jest po prostu kreska. Jeżeli coś takiego Wam się przytrafi, nie stresujcie się, nie przejmujcie się. Po prostu w pierwszej wolnej chwili, kiedy będziecie mieć taką możliwość, czy to na przykład zjeżdżając sobie na pobocze, jeżeli by Was to denerwowało, bo przecież biegi będą chodzić normalnie, czy już po powrocie do garażu, po prostu odłączcie akumulator na chwilę. No dosłownie pół minuty wystarczy, żeby zresetować wyświetlacz i żeby wszystko wróciło do normy. Po ponownym podłączeniu akumulatora już bez problemu będzie wyświetlał biegi. Także jeszcze raz, zero stresu, odłączenie akumulatora, wszystko wraca do normy. Trzymajcie się, cześć!